Cześć, z tej strony Mateusz Gawron. W dzisiejszym odcinku vloga chciałbym pomóc Ci poradzić sobie z takim lękiem przed wypadającą pałeczką. No bo wiesz, myślisz sobie, a co będzie, jak będę grał koncert i wypadnie mi pałeczka, nie? No zdarza się, prawda? Robiłem już odcinki na temat tego, dlaczego może wypadać pałeczka. Mówiłem o ergonomii zestawu, o chwycie, ale chciałbym się z Tobą podzielić takim sposobem na zyskanie pewności siebie, jeśli chodzi właśnie o sytuację z wypadającą pałeczką. Co mianowicie masz zrobić? Masz ćwiczyć wypadanie pałek. Ok? No, brzmi może trochę głupio, ale trochę to się sprawdza, wiesz? Sam testowałem. Czyli jak to ma wyglądać? E, grasz sobie jakieś swoje rytmy, swój materiał z zespołem, tak? I w sposób kontrolowany wyrzucasz pałeczkę w pewnym momencie i chwytasz pałeczkę w, w naszykowanym miejscu, które jest do tego przeznaczone, nie? Czyli na przykład taki jakiś uchwyt przy hi-hacie, albo jakaś torba na floortomie zamontowana z pałeczkami, albo jakiś stolik, gdzie masz te pałeczki, prawda? Chodzi o to, żebyś w kontrolowanych warunkach przyzwyczaił się do takiej sytuacji, że ta pałeczka wypada i co ty wtedy robisz? No bo wiesz, jeśli zawsze starasz się grać na sto procent, yy, przykładasz się do chwytu, no ale grasz na czyimś zestawie, tam są jakoś inaczej założone talerze, wypada ci pałeczka. No ty jako perkusista musisz trzymać ten rytm dla całego zespołu, także nie możesz się wte-, wtedy yy, zatrzymać i o, czekajcie, muszę znaleźć pałeczkę. Trzeba mieć backup pałeczek, trzeba mieć po prostu jakieś pałeczki w zapasie, gdzieś leżące, tak jak mówię, stolik, jakiś pokrowiec, jakiś case specjalny, masz, masz je mieć pod ręką. Wypadnie pałka, masz wiedzieć, gdzie one są, masz mieć odruch tego, że po prostu sobie wyciągasz. Ok, jak to ma wyglądać w praktyce? Ćwiczysz sobie jakieś miejsce, może to być miejsce takie trudniejsze, które wiesz, że gdyby coś się stało, to będzie ci ciężko. Bo ogólnie twoim zadaniem jest w razie czego wyjść właśnie z takiego problemu, nie? Jeśli coś się posypie, tak? Czyli powiedzmy, zaczynasz grać jakiś rytm, nie? No i ćwiczysz. Tak? Uczysz się tego, że jak przerwiesz grę, no to jakoś musisz sobie z tym poradzić, nie? I o to właśnie chodzi. Ty trzymasz ten rytm, ty trzymasz w ryzach cały zespół, także musisz sobie poradzić też z takimi sytuacjami, kiedy pałeczka wypada. Także ćwicz sobie właśnie ten motyw z wypadającymi pałeczkami. Zobaczysz, że po pewnym czasie oswoisz się z tym i w razie czego, gdyby na koncercie ci wypadła, to już nie będzie takiego mega strachu, no bo wiesz, jak się zachować w tej sytuacji, nie? Dobra, do zobaczenia w następnym vlogu. Cześć!